Ło, inaczej niż na zdjęciach.
Zdecydowanie.
Widzisz ten obiekt? To chyba było źródło wybuchu.
Prawdopodobnie tak.
Ale co to jest?
Statek kosmiczny?
Nie, za dużo filmów, lata badań utwierdziły nas w przekonaniu, że kosmici nie istnieją.
Chodźmy dalej.
Okej. Inaczej tu pachnie, nie?
No, bardzo intensywny zapach. Taki, że aż go czuję przez hełm.
Ale inny, nigdy w życiu nie czułem takiej woni.
Potwierdzam.
Uważaj, wykryłem coś na radarach.
Chodźmy powoli.
Okej. Czyżby to jakiś obiekt żywy?
Podobny do człowieka, ale
Zbadajmy to. Jak przetrwaliście atak?
po naszemu. Astronauta jakiś?
Jak przetrwaliście atak?
Nawiążę kontakt. Witaj. Jestem astronautą Agent przy współpracy z NASA. Jest to nasza pierwsza misja Człowiek w kosmosie od lat 60. Kim jesteś?
Władca rodu Endraninów, te spalone resztki obaw Sfax to jedna z planet, której użyłem do zniszczenia waszej planety, ale nie jesteście stąd.
Nie jesteśmy, już mówiłem, jesteśmy z Ziemi.
Ziemi. Poznałem jednego ziemianina. Ziemianinie mają mocno dużo energii. Spożytkuję ją. Co się dzieje? Wszędzie kamery, na Torkanie też ich było od groma. Czas odwiedzić Ziemię. Źródło kamery się przyda.